Gili gili. Witajcie w kolejnej części Karpiowych wieści z sieci. W dzisiejszym odcinku zobaczycie. Gdzie mi ten ogon w nos? Holcia. Będzie Adrian Modzelewski i nowy cykl poradników. Będą dwie relacje z zawodów karpiowych z Mistrzostw Polski i Mistrzostw Polski Juniorów. I będzie bitwa, ale nie na pięści. Do tego będzie nowa odsłona portalu karpmax.pl. Będzie No Limit Team, będzie carphfuntv, będzie 2M Carp Fishing. Będą też filmy polecane przez widzów. Sprawiłem sobie nowy sprzęt na ten sezon. Zaraz wam pokażę. Choć powiem wam szczerze, że teraz jak sobie tak na niego patrzę i opadły emocje, to on jakiś taki drewniany mi się wydaje. To chyba na takiego karpia jest. No i właśnie naprzeciw takim wyszedł wujaszek karpiowym szlakiem, czyli Adrian Modzelewski i rozpoczął nowy filmowy cykl Poradnik Karpiarza, w którym radzi na temat wyboru sprzętu. Dwa odcinki na razie są dostępne o kołowrotkach i wędziskach. Kilka lat temu Adrian kręcił podobne filmy, to był poradnik początkującego karpiarza, no ale postanowił uaktualnić wiedzę i teraz jest poradnik karpiarza.
Zaczynając wędkarstwo karpiowe, nie wyobrażam sobie, zaczynając go bez możliwości łapania rzutowego. Czyli można powiedzieć, że w dzisiejszych czasach bardzo wiele osób zaczyna od łódki zdalnie sterowanej, od wywózki pontonem, co nie jest złe. Ja zaznaczam, każdy łowi tak jak lubi, tak jak potrafi, tak jak przynosi mu to szczęście, radość, spełnienie, cokolwiek. Jednakże są pewne podstawy, które później mogą nam się przydać. Mogą się przydać podczas na przykład regulaminu łowiska, gdzie macie do wyboru tylko i wyłącznie wędkarstwo rzutowe, zawodów.
Zostając w temacie porad, zajrzyjcie koniecznie na kanał No Limit Team Moniki Lechowskiej-Baci i Łukasza Lechowskiego, którzy właśnie też uruchomili cykl filmowych poradników. Pierwszy odcinek jest o żyłkach, drugi o materiałach PVA. No właśnie, rozpuszczalne. Kilka lat temu usiadłem sobie nad pewnym jeziorem, łowię, łowię, zwijam zestaw i mówię, co jest grane. Cała siatka. Oszukała mnie banda decydentów. Nikt mnie nie oszukał, tylko nie przeczytałem etykiety, a tam było non-PVA. Więc warto czytać etykiety. Wracając do kanału NLT, przejrzyjcie sobie też całą zawartość, bo to jest naprawdę potężny zbiór filmów, relacji z wypraw polskich, zagranicznych. Tam jest więcej poradników, ja tylko mówię o najnowszych rzeczach.
Czas zobaczyć, jak to wygląda pod wodą.
Zestaw Roni Rig z małym popkiem hash ananasem w połączeniu z naszą słodką kiełbaską. Zobaczcie, jak taka kompozycja składników pracuje. Ciężkie frakcje pozostają przy dnie, a Zig Mix pracuje w toni tuż nad naszym zestawem. Taka kombinacja potrafi pobudzić do żerowania nawet bardzo wybredne karpie.
Teraz to są modne freak fighty. Wystarczy być znanym z tego, że jest się znanym, wchodzi się do klatki, dostaje się 2 bądź 3 klapsy i zgarnia się na przykład 500 000. W wędkarstwie karpiowym też są takie walki, na szczęście nie na pięści. To jest zdrowa rywalizacja przyjacielska, oczywiście wędkarska. I to jest na kanale Foxa Carp Fight. Kręci to Paweł Kokoszka. Niewtajemniczonym wyjaśnię, że głównym bohaterem serii jest Piotr Bytom, który w kolejnych odcinkach mierzy się z różnymi karpiarzami. Był karpiolog na przykład, był Mariusz Niedźwiecki, był Michał Bielakow. Warto obejrzeć te wszystkie części, na pewno wyciągniecie z nich oprócz rozrywki też wiedzy sporo. Kilka dni temu pojawiła się 8. część, w której skrzyżował wędki z Mariuszem Posmykiem.
Bardzo dobry wędkarz. Obławia często te swoje żwirownie tam w okolicach Krzyżanowic. Bardzo taki dokładny chłopak. Kombinuje, nie czeka tak jak ja, emeryt, czekam na ta ryba, wywieza i zostawia. Po prostu widzę ta aktywność nad wodą. Młodość rządzi, także przeciwnik bardzo dobry.
Czas na zmiany. W przyszłym tygodniu planujemy uruchomienie nowej strony karpmax.pl. Ta obecna to powstała w 2015 roku, no już jest przestarzała, nie możemy za dużo z nią zrobić, więc postanowiliśmy wszystko od początku przygotować na nowo. Więc będzie nowa odsłona, nowy layout, nowe możliwości, wiele rzeczy się zmieni. Niektóre działy odejdą, no dzisiaj nie mają już racji bytu, na przykład forum czy ogłoszenia. Znikną też blogi, które mogli prowadzić użytkownicy, więc to jest ostatni moment, że jeżeli ktoś prowadził blog, to chciałby sobie zarchiwizować to, żeby teraz to zrobił. Oczywiście jak znikną blogi, nadal będziecie mogli przesyłać do nas relacje ze swoich zasiadek i chętnie zamieścimy na portalu w dziale aktualności, jeśli będą ciekawe. I polecę Wam jeszcze mój film z gośćmi, jak powstało wędkarstwo karpiowe w Polsce. Zostanę jeszcze na chwilę w temacie blogów na naszym portalu i zwrócę Wam uwagę na dwie postaci. Pierwszą z nich jest Mariusz, prowadzący na YouTubie kanał 2M1 Carp Fishing. Znajdziecie u niego wiele filmów z wypraw zagranicznych, polskich. Ostatni sprzed kilku miesięcy z Francji jest. Czekam na nowe produkcje, może właśnie z nowym sezonem się pojawią. Niemniej warto mieć na oku ten kanał.
Usiadłem sobie na chwilę, to Wam troszeczkę poopowiadam, jak wygląda dno na Lac du Der. Samo dno wygląda tak, że dno tworzy, można powiedzieć, taka glina. Przy samym brzegu jest na tej glinie, można powiedzieć, taki luźniejszy namułek.
Drugą postacią jest Marek Wojdyga, który prowadzi kanał carphfuntv. Obecnie mniej aktywny, bo najnowszy film jest sprzed 5 miesięcy, ale z urokliwego jeziora Smolno. Potwierdzam, jest urokliwe, bo tam byłem. Może z początkiem sezonu Marek uaktywni się i będzie można obejrzeć jakieś nowe produkcje, a tymczasem zobaczmy kawałek ze Smolna i także polecam obserwować ten kanał.
Ma zadatki na grubego, więc myślę, że za parę lat spokojnie 15 kilo osiągnie i później tylko do 20. A w worku czeka prawdziwa petarda.
Co ja mam tu dalej? A, PFK, Polska Federacja Wędkarstwa Karpiowego. Powstała w 2009 roku. Głównym celem było i jest organizowanie i promowanie wędkarstwa karpiowego w zgodzie z zasadą złów i wypuść. Jedną z pierwszych inicjatyw federacji było wręczanie takich nagród, cyprianusów na targach wędkarskich w różnych kategoriach. Jedną taką nagrodę dostał też mój tata kiedyś. Tu ją widzicie. Federacja pozyskała też 6 wód, między innymi Szmaragdowy Staw czy Jezioro Prokowskie. Ale nie o tym, bo będzie o Mistrzostwach Polski w wędkarstwie karpiowym. To ich taka flagowa impreza składająca się z licznych eliminacji i wielkiego finału. Rok temu to było na zbiorniku zaporowym w Nieliszu. To była 13. edycja i właśnie z niej relacje możecie zobaczyć na YouTubie. Przygotował ją Daniel Gonet. Swoją drogą zobaczcie też w wolnej chwili kanał YouTube Daniela. Tu macie namiar. Co prawda ostatni film jest sprzed 2 lat, pewnie ma natłok obowiązków związanych z kręceniem różnych filmów, ale warto to obejrzeć, może kiedyś też do tego wróci. Ja z chęcią to oglądam, fajnie filmowo to było zrobione. No ale zanim to nastąpi, zobaczmy fragment finału mistrzostw. Oczywiście na dole w linkach w opisie podam link do całego filmu. Wchodźcie i oglądajcie relacje.
Panie, chodź pan tutaj, bo jest temat. A jaki? A temat jest następujący. Zostaliście mistrzami tegorocznej edycji.
Wygonin. O Wygoninie myślę. Byłem tam chyba w 2011 bądź 2012 po raz pierwszy. Na Srebrnym Haku też kręciłem taką relację. Dzisiaj jak na to patrzę, to jest bardzo amatorska. No ale nie o tym. Urzekła mnie ta woda, bo przypomina, i nie chodzi nawet o karpie, tylko o, jak cytując klasyka, piękne okoliczności przyrody, bo kojarzy mi się z młodością i z jeziorami, nad którymi dorastałem w okolicach Koszalina, Boboli, Szczecinka. Właśnie takie piękne jeziora wspominam, zresztą najchętniej na takich bywam też. No ale to też nie tyle co o Wygoninie, co o Mistrzostwach Polski Juniorów. Relacja pojawiła się niedawno na kanale Easy Fishing. Na pewno jest młodzieżowo, no ale przecież nie może być seniorowo, skoro to jest impreza dla młodzieży. Przedział wieku 11-21 lat. Za obraz odpowiada ponownie Daniel Gonet, narratorem jest karpiolog. Zobaczcie.
Impreza zaczęła się 20 sierpnia, to jest w niedzielę. Wtedy to rozpoczęliśmy od rejestracji zawodników, a krótko po niej przenieśliśmy się nad przystań Wygonin, gdzie odbyła się ceremonia otwarcia oraz powitanie wszystkich uczestników.
Na koniec zostawiłem takie dwa polecenia od widzów. Pierwsze z nich to kanał Ksawery Kamienik, wędkarstwo karpiowe. No to jest kanał bardziej dedykowany młodszemu widzowi, no szczególnie przez wiek prowadzącego, ale też nie można się zwieść, bo jak na swój wiek, to on to naprawdę poważnie prowadzi i to może przypaść do gustu też starszym osobom.
No dobrze, tego po prostu się nie spodziewałem. Mamy prawie zmrok, jest godzina przed 17. Przypominam, że 2 dni temu wczoraj była ta zmiana czasu, dlatego się szybko robi ciemno. I z miejscówki, gdzie przed chwilą mówiłem, że tutaj już ryby się raczej nie będą kręcić, nagle niespodziewanie pojechał karpik. Nie jest to olbrzym, ma około 10 kilo myślę. 9-10 kilo. A teraz taki wariat, jesienny karpik, piękny. 10 kilo, 10,5 myślę.
Sito Bites, Sito Bites, Sito. Jakie Sito? Sito Bites. Właśnie, Sito Bites to kolejny kanał polecony przez widza. Nutka filozoficznych rozważań jest tam. To mi się podoba. Przynajmniej w filmie pierwszym, z którym się zetknąłem, o tytule Karpie z zaporówki PZW, to mnie napędza. I pozwolę sobie zacytować taki oto fragment.
I właśnie kiedy mam chwilę zwątpienia, jadę sobie na nockę, czasami dwie, może trzy doby, nad jakiś ogólnodostępny zbiornik, łowię tam karpia czy amura.
I dostarcza mi to właśnie siły i motywacji i uświadamia mi, że jestem na właściwej drodze do tego, by pracować dalej i tworzyć to, co już zacząłem.
To tyle w drugim odcinku Karpiowych Wieści z sieci. Oczywiście mam więcej tego wszystkiego, lista jest o wiele dłuższa, no ale nie jestem w stanie w tak krótkim odcinku wszystkiego zmieścić. Więc zapraszam na kolejny za 2 tygodnie, czyli 8 marca. Tradycyjnie, jeśli chcecie coś polecić, to piszcie w komentarzu. Do usłyszenia. Jarek Mroczek.
I had this dream so many times. Change the way we fall. I had this dream so many times.